Witam. Nazywam się Krzysztof Chrzanowski, prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni sto osiemdziesiąt hektarów w miejscowości Sobótka w powiecie opatowskim. Firma Kisiel zaproponowała mi darmowy przegląd ciągników, co jest bardzo sympatycznym akcentem, ponieważ mój park maszynowy bazuje na ciągnikach ze stajni Case. W moim gospodarstwie pracuje trzy ciągniki Case. Jestem bardzo zadowolony zarówno z ciągników, jak i współpracą z firmą Kisiel. Ciągniki Case są intuicyjne w obsłudze, bezawaryjne oraz komfortowe.
Nazywam się Robert Ołubiec, jestem kierownikiem serwisu firmy Kisiel. Przygotowaliśmy obszerną checklistę z ponad setką pozycji, która ma na celu profesjonalną ocenę stanu technicznego ciągnika, aby wyeliminować możliwość potencjalnych usterek. Profesjonalny przegląd wykonany przez doświadczony, autoryzowany serwis gwarantuje bezawaryjną pracę przez wiele lat.
Nowakowski.
Paweł, jestem przedstawicielem marki Case I H na wschodzie województwa świętokrzyskiego w firmie Kisiel.
Z panem Krzysztofem współpracuję od wielu lat, o czym świadczy kilkanaście maszyn zakupionych w naszej firmie. Klient ceni nie tylko wiedzę teoretyczną, ale również praktyczną, którą zdobywam w rodzinnym gospodarstwie o powierzchni ponad stu hektarów.